Linia numer 1. Kierunek Centrum Przesiadkowe Mikołajowice. Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Osiedle. Aleja Piłsudskiego, Osiedle. Następny przystanek Wrocławska, Sklep. Wrocławska, Sklep. Następny przystanek Wrocławska Parking. Wrocławska Parking. Następny przystanek Wrocławska, Miejski Ośrodek Kultury. Wrocławska, Miejski Ośrodek Kultury. Następny przystanek Wrocławska, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Wrocławska, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Następny przystanek Centrum Przesiadkowe Mikołajowice. Centrum Przesiadkowe Mikołajowice. Linia numer 1. Kierunek Urząd Miasta. Następny przystanek Wrocławska, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Wrocławska, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Następny przystanek Wrocławska, Miejski Ośrodek Kultury. Wrocławska, Miejski Ośrodek Kultury. Następny przystanek Wrocławska Parking. Wrocławska Parking. Następny przystanek Wrocławska, Sklep. Wrocławska, Sklep. Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Osiedle. Aleja Piłsudskiego, Osiedle. Następny przystanek Urząd Miasta. Urząd Miasta.